siódmego lipca rusza w Play bardzo ciekawy projekt dla wszystkich, którzy interesują się smartfonami. Otóż rusza H T C Play Days. To taki specjalny okres, który potrwa do dwudziestego pierwszego lipca, gdzie kupując smartfon, dowolny smartfon firmy H T C, przygotowaliśmy dla Was specjalną ofertę, w której przez rok będziecie korzystali z internetu za darmo. Firma H T C kojarzy się przede wszystkim z bardzo dobrymi smartfonami, a jak wiecie, smartfon bez internetu jest bezużytecznym, atrakcyjnym gadżetem. Musi mieć ten internet, musi mieć ten dostęp do internetu, tak jak my potrzebujemy tlenu do funkcjonowania, więc dlatego tak ta oferta jest wymyślona, żeby właśnie w przypadku tych smartfonów, tych najciekawszych smartfonów, zaoferować Wam takie bardzo proste rozwiązanie, które pozwoli Wam tak naprawdę bez oporów, bez żadnego lęku korzystać z internetu mobilnego w swoim smartfonie. Po roku ta promocja kończy się i wtedy musicie płacić dziesięć albo szesnaście złotych, zależy od który pakiet wybierzecie, ale na pewno to zupełnie Wam wystarczy na to, żeby te przyzwyczajenia, które nabędziecie przez ten rok, dalej kontynuować, czyli ciągle będziecie sprawdzać maile, ciągle będziecie zaglądać na Facebook czy inne portale społecznościowe, bo taka jest konstrukcja tej oferty, taka jest konstrukcja ofert All Inclusive Play.